Jestem dumny z naszego towarzystwa, jestem dumny z organizatorów. Mieliśmy około tysiąca czterystu uczestników, około pięćdziesięciu gości i wykładowców z zagranicy, pięćdziesiąt pielęgniarek, instrumentariuszek, dwustu fizjoterapeutów. Nasza współpraca się zacieśnia.
The conference is great. It's very well attended, fourteen hundred people registered, very well organized. So very happy to be here.
It's a great meeting, a great scientific program, a lot of basic science, but a lot of practical experience which has been presented, and the interest you can really feel because all the audience, all the halls are really full of people.
This has been a wonderful conference. Uh, people here have been very inviting, very welcoming. Uh, it's been excellent scientific and research content.
Chciałabym powiedzieć, że jest to świetne wydarzenie dla wszystkich lekarzy, fizjoterapeutów, studentów. No jeszcze w naszym pięknym Gdańsku udało się to w cudowny sposób zorganizować.
Gdańsk okazał się wspaniały. Przywitał nas niesamowitą atmosferą. Filharmonia Gdańska z piękną architekturą przerosły nasze oczekiwania. Stocznia Gdańska, Elektryczny Żuraw, miejsce, które będziemy wspominać do końca życia. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przyjechali, organizatorom, firmom. Zapraszamy za dwa lata do Krakowa.